Historię przemian demokratycznych, solidarności i okrągłego stołu mieli okazję przypomnieć sobie nasi uczniowie podczas spektaklu odbywającego się w Teatrze Szekspirowskim.
Musical tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty opowiadał o tych wydarzeniach w młodzieżowym języku, dlatego myślę, że wszyscy zrozumieli przekaz.
Dziękujemy za możliwość obejrzenia tego spektaklu. Pamiętacie olimpiadę z języka angielskiego? Przedstawiamy Wam teraz jej wyniki. Pierwsze miejsce Alan Drygalski, klasa pierwsza K. Drugie miejsce Patryk Richert z klasy trzeciej F. Trzecie miejsce ex aequo Dawid Malko z klasy drugiej G i Patryk Wysocki z klasy pierwszej C.
Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom. W dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego listopada w Galerii Metropolia odbywały się zawody bowlingowe.
W zawodach wzięło udział czterdziestu pięciu uczniów, a na podium stanęli: pierwsze miejsce Oskar Puć z klasy czwartej P G, drugie miejsce Rafał Skarżyński, klasa czwarta P G. Trzecie miejsce zajął Jan Bucia z drugiej G. Gratulujemy wszystkim zwycięzcom! W tym tygodniu nasi koledzy ze szkolnych ławek mieli możliwość odwiedzenia targów Skills Poland dwa tysiące dwadzieścia dwa odbywających się w budynku Amber Expo.
Poza możliwością zapoznania się z różnymi zawodami, uczniowie mieli okazję wziąć udział w różnych zawodach oraz konkursach.
Zapraszamy na krótką relację z tego wydarzenia.
Cześć i czołem. Chciałem Was dzisiaj przywitać w budynku Amber Expo na World Skills Poland. Naprawdę postarałem się zwięźlić najlepsze tutaj stanowiska, jakie do, tych, do tej pory zobaczyliśmy, ale naprawdę wszystkie robią wrażenie. Pierwszym, które zrobiło na mnie największe wrażenie, jest to stanowisko meblarskie. Ludzie tutaj z kawałka drewna robią niesamowite rzeczy, no w głowie się to nie mieści. Następnym jest mały, lecz skromny, ale naprawdę przy okazji bardzo bogaty, e, bogate stanowisko Z S E, czyli Zespołu Szkół Energetycznych w Gdańsku. Znajdziecie tam wszystko związane z fachem elektryka, energetyka, nawet informatyka. Motywem przewodnim jest tu rozwijanie swoich umiejętności i zdobywanie wiedzy, a zarazem rywalizacja między szkolnymi, jak i międzyuczniowska. Można tu na przykład spróbować niesamowitych potraw szkół gastronomicznych, które starają się upiec jak najlepsze ciasta i smakołyki, szkół energetycznych, które próbują zrobić jak najlepsze instalacje, szkół informatyków, którzy programują i tworzą naj, najróżniejsze kody, które serio nie mieszczą mi się w głowie. Cześć i cześć, witam Was dzisiaj w budynku Amber Expo, gdzie są tegoroczne targi World Skills Poland. Ze mną dzisiaj jest
Franciszek Miller, Łódzka Szkoła Mody, Kosmetologii, Fryzjerstwa Anaga.
Ja jestem Michał Rutkowski, bardzo mi miło.
Dzień dobry, witam.
I miałem do Pana kilka pytań. Pierwsze, jaką rolę Pan tutaj pełni?
Jestem odpowiedzialny za konkurencję zabiegi kosmetyczne, która się tutaj odbywa, i tutaj obok za konkurencję fryzjerstwo.
Mógłby Pan konkretnie opisać w kilku słowach, jakie są zabiegi kosmetyczne i fryzjerskie?
Tak, tutaj zabiegi kosmetyczne po raz pierwszy w Polsce taki konkurs się odbywa. Zawodnicy mają trzy zadania do wykonania. W pierwszym dniu zabieg pielęgnacyjny, w drugim dniu manicure hybrydowy, no i dzisiaj makijaż.
Bardzo ciekawe. A z jakiej szkoły w ogóle e, pan ta tutaj to stanowisko jest?
No ja jestem przedstawicielem, tak jak powiedziałem, Łódzkiej Szkoły Mody, Kosmetologii i Fryzjerstwa Anagra. Tutaj jesteśmy na zabiegach kosmetycznych partnerem głównym, a na konkurencji obok na fryzjerstwie partnerem merytorycznym.
Super. Ostatnie pytanie do pana. Co pan uważa o takich targach WorldSkills Poland ogólnie, o tych, co są teraz i o tym, co będą za rok? Będzie pan również występował za rok?
Tak, mam nadzieję, że tutaj z głównym organizatorem będziemy dalej działać. Z roku na rok ta impreza jest coraz, coraz większa. W zeszłym roku, no niestety pandemia pewnie pokrzyżowała plany szkołom i, i ich nie było tyle jak, jak w tym roku. W tym roku jest bardzo, bardzo dużo młodych u, uczniów. My też jako szkoła Anagra e, robimy fryzury, robimy makijaże bezpłatnie, także można do nas przychodzić. Przez te trzy dni było bardzo, bardzo dużo młodych osób. Zachęcaliśmy i do naszej szkoły, ale w ogóle, żeby poszli w kierunku branży, branży beauty. Także zainteresowanie jest bardzo, bardzo duże i z tego powodu bardzo się cieszę.
Bardzo ciekawe, ale widzę, że tu dominuje głównie płeć żeńska, prawda?
Tak, na zabiegach e, jest ośmiu zawodników, siedmioro to, to, to dziewczyny, ale też jest jeden chłopak.
O, dobrze. Chciałby pan coś dodać od siebie, pozdrowić kogoś?
No ja bym chciał zachęcić wszystkie młode osoby, żebyście się zastanowili, co w przyszłości robić. Jak macie te szesnaście siedemnaście lat, to jest ten dobry, dobry moment, żeby pomyśleć nad tym. No i zachęcam, żeby pójść w stronę branży beauty, czy salon fryzjerski, czy gabinet kosmetyczny, fryzjerstwo, makijaż, paznokcie, kosmetologia. Zachęcam, żebyście dobrze, dobrze wybrali i robili w życiu to, co, to, co lubicie.
Super, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Z okazji Dnia Życzliwości w każdej z klas odbyły się wybory najżyczliwszej osoby. Pamiętajcie, bądźmy dla siebie życzliwi na co dzień. W poniedziałek odbył się Dzień Tumbo. Ubrani na pomarańczowo wolontariusze sprzedawali przepyszne smakołyki. Uzbieraliśmy całkiem pokaźną sumę. Dziękujemy Wam wszystkim za zaangażowanie w akcję. Jesteście niezawodni. Chyba każdy z nas słyszał o Centrum Nauki Eksperyment w Gdyni. W związku z udziałem naszej szkoły w programie Ambasador Eksperymentu uczniowie klas czwartej D, czwartej E G oraz czwartej D G wzięli udział w zajęciach edukacyjnych pod tytułem Miasta Przyszłości oraz zwiedzili aktualną wystawę centrum.
Rogoń Adrian. Lukas Ender.
Pascal Rutkowski.
W War- Warszawie było najlepiej.
Cudownie. Dokładnie. Wspaniały wyjazd.
Wiktor Pajewski z klasy trzeciej B. Wycieczka fajna, e, dużo fajnych atrakcji, przede wszystkim Muzeum z Powstania Warszawskiego.
Integracja była fajna, spoko ludzie. Polecam każdemu taki wyjazd.
Mam na imię Patryk Krysieniel, jestem z klasy pierwszej B.
Filip Morris, również klasa, również klasa pierwsza B.
Według mnie było bardzo fajnie. E, można jeszcze było zwiedzić schodki, ale nie wystarczyło czasu.
Uważam, że było to ciekawe przeżycie. Nigdy nie byłem w stolicy, więc nigdy nie byłem w stolicy, więc się cieszę, że tam pojechałem.
Witam, Jakub Chmielewski, trzecia B.
I?
No, cóż to ja, Filip Poweska, trzecia B. Było super, było ciekawe, było interesująco, naprawdę dobra grupa, do, dobrzy przewodnicy, dobrzy wychowawcy, kierowca jest lepszy.
Z noclegiem czy bez lepsze wyjazdy?
Z, zdecydowanie z.
Siemka, ciekawostka na dzisiaj. Czy wiedzieliście, że trzema najczęściej sprzedającymi się produktami na świecie są książki Harry'ego Pottera, telefony firmy Apple oraz kostki Rubika? Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka.
Zapraszamy do obejrzenia kolejnego w przyszłym tygodniu.